Od ponad godziny biegniesz przez puszczę, pędzisz szybciej od geparda. Nie czujesz zmęczenia ani zimna, nic nie umyka twoim wyostrzonym zmysłom. Słyszysz mysz przemykającą między korzeniami drzewa, wychwytujesz nosem wszystkie leśne zapachy, dostrzegasz ptaka na tle nocnego nieba. Jesteś w stanie wytrzymać miesiące bez wody i pożywienia. Skrzela pozwalają ci pływać pod wodą bez żadnych ograniczeń. Można sobie wyobrazić, że w alternatywnej rzeczywistości ewolucja uformowała człowieka w doskonałego łowcę, wyposażonego do radzenia sobie w każdych warunkach. W naszej rzeczywistości sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Ewolucja nie zawsze obdarzała nas wspaniałymi atrybutami. Gatunek ludzki przetrwał tylko dlatego, że skutecznie dostosowywał się do świata, a w pewnym momencie sam zaczął go zmieniać do swoich potrzeb. Człowiek ma 32 zęby. Gdy jakiś wypadnie, na jego miejscu nie odrasta następny. Jednak ewolucja to nieustający proces. Jemy dziś rzeczy miękkie i pożywne. Nie musimy mozolnie przeżuwać surowego mięsa. W związku z nową dietą ewolucja zredukowała człowiekowi szczękę, a za to zwiększyła rozmiar mózgu. W efekcie nie ma już miejsca na 4 zęby najbliżej stawu żuchwowego, czyli tak zwane zęby mądrości. Nawet obecnie 35% populacji nie ma zębów mądrości, a w przyszłości znikną zupełnie. Homo sapiens to jedyny ssak posiadający wysunięty podbródek w dolnej części żuchwy. Podbródka nie mają nawet nasi najbliżsi krewni, goryle oraz szympansy. Według antropologów broda to zaszłość po ewolucyjnej redukcji ludzkiej twarzy. Być może u naszych prehistorycznych przodków podbródek utrzymywał potężne szczęki i pomagał w przeżuwaniu. Na przestrzeni milionów lat ludzka twarz uległa skurczeniu, jednak broda pozostała. Połóż dłoń na płaskiej powierzchni. Dotknij kciuka palcem serdecznym. Teraz zegnij dłoń w nadgarstku, a na przedramieniu zobaczysz palmaris longus, mięsień dłoniowy długi. Albo nie zobaczysz, gdyż mięsień ten zanikł już u 15% populacji. Jego brak nie wpływa na siłę chwytu, jednak przed milionami lat pomagał naszym przodkom szybko wspinać się na drzewa. Ewolucja pozbawiła nas tej umiejętności, a na pamiątkę zostawiła nam palmaris longus, przynajmniej na jakiś czas. Psy, konie, małpy i wiele innych zwierząt potrafi strzyc uszami. Pozwala im to lepiej słyszeć oraz komunikować się ze sobą. Współczesny człowiek ma stosunkowo długą, giętką szyję, która skutecznie zastępuje konieczność ruszania uszami, a jednak 20% populacji posiada tą umiejętność. To kolejne przypomnienie czasów, kiedy nie różniliśmy się znacząco od innych zwierząt. 10% ludzi ma cechę wrodzoną w postaci tzw. guzka Darwina.
Prehistoryczny człowiek miał ostro zakończone uszy, nieco podobne do tych występujących u makaka. Śladem po spiczastych uszach jest właśnie zgrubienie w górnej części małżowiny. Po złożeniu jaj samica pingwina cesarskiego pości przez 115 dni. Skorpion może obyć się bez pożywienia przez cały rok. Ewolucja poskąpiła nam wielbłądziego garba do gromadzenia tłuszczu, tudzież zdolności zimowej hibernacji. Każdego dnia nasi przodkowie musieli walczyć o przetrwanie. Wysoka aktywność fizyczna wymagała dużych ilości energii, stąd zapotrzebowanie na regularne posiłki. To niezbyt dogodny stan rzeczy, zwłaszcza gdy jedzenie ucieka, albo jeszcze gorzej, goni cię, zamiast leżeć grzecznie na półkach sklepowych. W każdej chwili w ludzkim mózgu aktywnych jest 100 miliardów neuronów. To dzięki temu pamiętasz, co ci się przytrafiło i jesteś w stanie o tym rozmawiać. Jeśli chodzi o przetrwanie, duży mózg jest niezaprzeczalnym atutem, jednak posiada również sporą wadę – zużywa sporo paliwa. Choć mózg stanowi zaledwie 2,5% wagi ciała, pochłania aż 20% dostarczanej organizmowi energii. Po 2 godzinach zaciętej gry szachista spali 560 kalorii, a tenisista zużyje tę samą energię w ciągu jednej godziny. Wzrost mózgu uczynił z człowieka słabeusza. Nawet przeciętny szympans jest od nas silniejszy. Po co nam mięśnie, skoro nie skaczemy już po drzewach? Duży mózg przydaje się natomiast podczas interakcji, przede wszystkim współpracy z innymi przedstawicielami gatunku. Im mniejsza stawała się potrzeba fizycznego wysiłku, tym bardziej człowiek przeistaczał się w homo leniuchowca. Leżenie na kanapie to bądź co bądź wygodna pozycja do główkowania. Dla naszych przodków noc była czasem grozy. Gdy przebywasz w nowym miejscu, możesz mieć problem z zaśnięciem, ponieważ lewa półkula pozostaje bardziej aktywna od prawej. Naukowcy nazwali ten fenomen efektem pierwszej nocy. Sen jednopółkulowy chronił prehistorycznych ludzi przed czyhającym w ciemności niebezpieczeństwem. Kilkadziesiąt milionów lat temu ewolucja użyczyła nam zdrowego lęku przed ugryzieniem przez węża albo pająka. Najwyraźniej jadowite zwierzęta stanowiły główne zagrożenie dla pierwszych naczelnych. Według antropologów człowiek rozwinął umiejętność biegania 2 miliony lat temu. Szerokie ramiona ułatwiają machanie rękami w celu zachowania równowagi przy szybkim ruchu. Człowiek posiada specjalne więzadło łączące tył głowy z kręgosłupem, które stabilizuje ją podczas biegu.
Ssaki naczelne nie mają silnych mięśni pośladkowych. Te mięśnie rozwijają się wyłącznie w trakcie biegania. Ludzie są wspaniałymi biegaczami, gdyż brak owłosienia plus 3 miliony gruczołów potowych skutecznie przeciwdziałają przegrzewaniu organizmu. Jesteśmy za to powolni. Na krótkich odległościach nie prześcigniesz choćby szympansa, nie wspominając o gepardzie, który rozwija niesamowitą prędkość 112 km na godzinę. Z drugiej strony niemal wszystkie zwierzęta lądowe to sprinterzy, niezdolni do utrzymania prędkości dłużej niż 10-15 minut. Natomiast człowiek został przez ewolucję wyposażony do biegów długodystansowych. Dwunożność okazała się dla naszych przodków prawdziwym błogosławieństwem. Po pierwsze, ręce mogły wreszcie chwycić pokarm, a później także manipulować narzędziami. Po wyprostowaniu kręgosłupa człowiek był wyższy, a zatem prezentował innym zwierzętom bardziej imponującą sylwetkę. No i dodatkowy wzrost pomagał na czas dostrzec rozmaite zagrożenia, jak na przykład tygrysa szablozębnego czającego się w wysokiej trawie. Z drugiej strony rozłożenie ciężaru ciała na dwie kończyny zamiast czterech miało też negatywne konsekwencje. Dużo łatwiej wtedy o uraz na skutek potknięcia. To cena, jaką płacimy za pionową postawę. Po co człowiekowi palce u nóg poza uderzaniem nimi o meble? Kiedy nasi przodkowie mieszkali na drzewach, palce u nóg zapewniały lepszą przyczepność. Gdybyś posiadał palce swojego małpiego praprzodka, mógłbyś nogami robić wszystko. Pracować na komputerze, rysować i gotować. To jeszcze jedno cięcie, którego dokonała u nas ewolucja. Współczesny człowiek nie przesiaduje na drzewie, ale stopy wciąż ma całkiem zwinne. Jak się nad tym zastanowić, do obecnego stylu życia bardziej pasowałyby nam kopyta. Są wytrzymałe, no i jaka oszczędność na butach. Może kiedyś ewolucja się za to zabierze, ale do tego czasu nasze stopy są dość wrażliwe. Każda zawiera aż 26 kości, co bynajmniej nie sprawia, że biega nam się bezpieczniej. W kinie komentujesz film, pogryzasz sobie popcorn, gdy nagle zaczynasz się krztusić. Te kilka minut kasłania i mimowolnych łez wydają się ciągnąć w nieskończoność. Możesz za to winić swoją nieuwagę albo ewolucję. Człowiek to jedyny ssak, który krztusi się jedzeniem. Ze względu na specyficzną budowę aparatu mowy nie jesteśmy w stanie jednocześnie jeść i oddychać. A to dlatego, że zanim dotrą do przełyku, pokarm oraz powietrze podróżują tą samą drogą. Gęsia skórka, albo bardziej naukowo reakcja pilomotoryczna, to skurcz mięśni powodujący wyprostowanie włosów. Wywoływana jest strachem oraz niską temperaturą. Chyba domyślasz się już jej pochodzenia, prawda? Nasi praprzodkowie mieli na całym ciele gęste owłosienie, którego stroszenie pomagało w odstraszaniu drapieżników i ukrywało fakt, że sami czuli strach.
Dodatkowo reakcja pełniła funkcję termoregulacyjną, bowiem nastroszone włosy skutecznie chroniły przed zimnem. Współczesny człowiek w dużej mierze wyłysiał, bo nie straszny mu żaden zwierz, a przed zimnem chroni go kurtka. Ale gdy oglądasz akurat jakiś horror, resztki włosów mogą ci stanąć dęba. Co łączy niedźwiedzie, jeże, nietoperze oraz niektóre żółwie, ryby i owady? Wszystkie te zwierzęta zdolne są do hibernacji. Naukowcy uważają, że na liście hibernujących stworzeń znajdował się również praczłowiek. W jaskini w północnej Hiszpanii odkryto skamieniałe ludzkie kości, których analiza pozwoliła stwierdzić, że 500 tysięcy lat temu nasi przodkowie smacznie przesypiali po kilka miesięcy w roku niczym misie. To właśnie dzięki temu przetrwali epokę lodowcową. Co za szkoda, że już tak nie potrafimy. Ludzkie oko dostrzega zarówno drobny pyłek w powietrzu, jak i masywny szczyt górski na horyzoncie. Odbieramy świat w kolorze i bez problemu rozróżniamy twarze, a gdy brakuje światła, nasze oczy szybko dostosowują się do nowych warunków. Ale w mroku nie radzą sobie równie dobrze. W przeciwieństwie do wyraków, te małe ssaki naczelne nazywane upiorami polują w nocy i chwytają owady w całkowitych ciemnościach. Pozazdrościć latarek, chociaż raczej nie chciałbym, żeby moje oczy zajmowały większą część twarzy, a wieczorem wolę zapolować na piwo w lodówce niż na chrząszcza.